W dzisiejszym odcinku z Chiang Rai czekają nas miejsca pełne kontrastów i niejednoznacznych emocji. Odwiedzimy wioskę plemienia Karen, słynnych Long Neck. To będzie zderzenie z niezwykłą wielowiekową tradycją, ale też z naszymi własnymi odczuciami, bo choć kultura jest fascynująca, trudno się oprzeć wrażeniu, że znaleźliśmy się w miejscu mocno skomercjalizowanym. Trochę jak w ludzkim zoo. Sami zobaczcie, jakie to w nas wzbudzi refleksję. A dla zupełnego kontrastu przeniesiemy się do Lalita Café, kawiarni jakby wyjętej prosto z baśni, kipiącej fantazją i niezwykłymi detalami. Sprawdzimy, jakie historie i jakie prawdy kryją tak dwa różne oblicza Chiang Rai. Ja nazywam się Sebastian Bolewski, a ty jesteś na kanale Kiedyś Tu Byłem. Zapraszam.
No to dzień doberek. My dzisiaj mamy dość luźny dzień, zresztą wykulaliśmy się o jedenastej dwadzieścia z pokoju. Eee, idziemy zjeść jakieś śniadanie. Jedziemy do wioski Karen, tych kobiet z Birmy, które noszą te obręcze na szyjach. Zapewne będzie to dość dziwne doświadczenie. Jedziemy tam grabem i mamy nadzieję, że uda nam się jakimś grabem wrócić. Jak nie, to będziemy musieli iść z buta z dziesięć kilometrów. A, pójdziemy do Lalita Café i to w zasadzie tyle na dzisiaj. Musimy się spakować, musimy ogarnąć jeszcze pranie i e, jak to wszystko zrobimy, to trzeba się spakować, odprawić i jutro śmigamy na Phuket. Jeszcze musimy w ogóle to rozplanować, czy my tam wynajmiemy auto, czy będziemy jakoś się dostawać, bo te graby wcale nie są tam najtańsze, chyba są nawet droższe niż tutaj na północy. Jakby zupełnie inne, inne ceny. No to my śniadanko w seven eleven, sto dwadzieścia batów, trzy napoje w puszce, nasze odkrycie, bardzo dobre. I tosty trzy. Tak więc spoko. Musimy znaleźć kantor jakiś, wymienić pieniądze. Wydaliśmy właśnie ostatnie baty. Kartą można było płacić dopiero od dwustu. No dobra, my dojechaliśmy na miejsce do tej wioski Karen. Szukamy miejsca, gdzie tu kupuje się bilet. Jak na razie przywitały nas kurczaczki. I co, przechadzając się po tej wioseczce, będziemy opowiadać coś o tym plemieniu, o tych paniach, o tym, jak tutaj żyją. Postaramy się co nieco pokazać. Więc idziemy. Jest tutaj podobno kilka takich grup etnicznych. Hello. No ale jak na razie idziemy przez to plemię, znaczy przez tą wioskę i nie widzimy tego, po co tu przyjechaliśmy. Włączę mikrofon, to się nagrywa bez mikrofonu. Jest trochę autobusów tutaj przyjechało. A tu nie będzie kasa z biletami? Chyba tak. Chyba dotarliśmy do kasy.
Bilety, tak jak, tak jak czytaliśmy w internecie, trzysta batów. Ogólnie jest to wioska, w której najprawdopodobniej też dokument swój kręciła Martyna Wojciechowska e, o tych paniach. Ogólnie te panie przyjechały, uciekły tutaj z Birmy przed wojną domową. Myślały, że będą miały tutaj lepsze życie, a władze Tajlandii po prostu je z pół rozmieszczały w takich wioskach i, e, i no i te panie tutaj tak żyją. I te, i te panie tutaj tak sobie pracują, siedzą, sprzedają. I jestem ciekaw, czy w ogóle, bo ta opłata, która tutaj jest, to nie jest tych pań. To podobno rząd tajski e, pobiera tą opłatę. Jestem ciekaw, czy dzielą się z nimi tymi pieniędzmi. Te panie przy tych straganach praktycznie żyją, mieszkają. Więc e, no, by kupiliśmy dwie rzeczy jakieś. Może jeszcze kupimy jakiś drobiazg czy coś takiego. E, ale tak strasznie dziwnie, nie? No, tak jak macie zoo ze zwierzętami, to to wygląda jak takie zoo z ludźmi. Te panie się no, uśmiechają, są miłe. E, ale czy są tutaj dlatego, że im dobrze? To tego nie jestem w stanie powiedzieć. I, i na ile to jest utrzymywanie tradycji, a na ile, a na ile przymus jakiś, no to nie mam pojęcia. A zobacz, jaka ta bluzka fajna, takie poncho. Szyjnik dla ciebie. <laughs> Wiesz, jakie to ciężkie? It's very heavy.
Maybe this one, this one said.
Mhm. Wow. Mhm. cztery kilo, cztery kilo to waży. I myślę, czy mamie nie wziąć bransoletki jakiejś. No dobra, my porobiliśmy jakieś zakupy na kilku takich stragankach, w tym u takiej jednej małej dziewczynki, co tkała szalik. Powiedziała, że to ona zrobiła specjalnie dla Doroty. Eee, nie, no ale takie miejsce, w którym bardzo mieszane uczucia się ma. I, i sam nie wiem, ci ludzie tak patrzą z uśmiechem, ale tak, żeby jednak coś wejść, kupić, bo to dla nich może być takie być i nie być. Niby jest tutaj sporo turystów, ale nie wiem, tak jak większość osób widzimy, które tutaj przechodzą, wychodzą, to robią, cykają te zdjęcia, nagrywają te filmy, ale, ale nic więcej. Cześć, piesiu.
Ojejciu, czemu stoisz mi na drodze?
No idź tam, zobacz.
Piesku.
Eee, no ale to raczej takie, nie wiem, jak taki uśmiech przez łzy. Nie wiem, chyba nawet nie chce nam się tutaj jakoś specjalnie dłużej chodzić, tak idziecie, ci ludzie patrzą na was i czekają, aż coś kupicie i człowiek najchętniej by kupił na każdym straganie coś innego. No ale no raz, że się nie da, a dwa, no chociaż kupiliśmy kilka rzeczy.
No, bardzo, bardzo takie miejsce dziwne. No, ogólnie tutaj, nie wiem, nawet jeżeli byście chcieli długo siedzieć, oglądać i tak dalej, no to nie jesteście w stanie, myślę, być tutaj dłużej niż godzinę. Eee, no bo jest to dość mała przestrzeń, zresztą co widzieliście. Więc my chyba wracamy do taksówki, jedziemy do miasta. Raczej się nie spodziewałem, że zostaniemy tutaj dłużej. Czy ta atrakcja warta trzysta złotych? No jeżeli to idzie do trzystu batów, jeżeli to idzie do tych pań, no to okej, myślę, że tak, ale jeżeli to idzie dla rządu i rząd sobie zrobił z nich taką atrakcję turystyczną, to, to nie wiem, to wydaje mi się, że to, to jest już w ogóle mniej humanitarne niż jeżdżenie na słoniach czy mizianie tygrysów.
trzysta batów.
Wycieczki są, turystów jest.
The true story, not from the book.
Dobra, zawijamy się stąd, wyszliśmy, długo tu nie zabawiliśmy, więc sama przyjemność, może tu jest wyjście?
Nie wiem. Chyba nie.
Może sama, może sama przyjemność e, wyniosła dość dużo i, i ty, no nie wiem, brak słów troszkę na to wszystko.
Chodź tamten.
Biegają tu pieski, kotki. Przed wejściem do tamtego e, plemienia macie tutaj takie inne z, e, z innymi plemionami. Można kupić ich czapki czy, czy inne rzeczy. Kupujemy coś tutaj u pani też jeszcze, jakiś drobiazg?
U tej pani czapkę?
One hundred fifty this one.
Mhm. Nie wiem, co bierzemy?
Buy that. Cheaper lah. How much you?
one hundred, one hundred fifty?
Yeah, about two, three hundred. For two, three hundred.
No, no, only magnet for one hundred fifty.
Okay, okay.
Te panie z tego... Thank you. Te panie z tego plemienia wcześniej bardziej troszkę nachalne i w ogóle cenę już od razu rzuciły większą dla turystów, więc no nie wiem, pozostawiam wam to wszystko do przemyślenia. Zobaczcie tych kilka ujęć, które zrobiliśmy. Nie ma ich za dużo, bo ja się nawet czułem dziwnie nagrywając je. Nawet jeżeli się zgodziły, czy nawet jeżeli pozwoliły, bo pytaliśmy, to, to takie strasznie, strasznie dziwne się wydawało. Więc jedziemy z tego dziwnego miejsca. Czy warto? To musicie sobie sami odpowiedzieć. Myślę, że nie żałujemy, bo ja byłem w szoku, ile te obręcze ważą. To jest cztery kilogramy to, co ta pani miała na szyi.
No.
I ogólnie to jest tylko złudzenie optyczne, że te obręcze wydłużają im szyję, bo one sprawiają, że klatka się zapada i że obojczyki w ogóle się zapadają. I w zasadzie po tylu latach noszenia tego nawet jest niewskazane, żeby coś takiego im ściągnąć, bo te kręgi szyjne nie są już w takim stanie, w jakim powinny być.
Tak więc wiem, że to wszystko, co było mówione, to jest dość chaotyczne. No to dojechaliśmy do Lalita Café. E, opinie, jeżeli chodzi o jedzenie, ma bardzo średnie, ale podobno jest bardzo klimatyczna, fajna. I co ciekawe, i to co mnie ciekawiło, dlaczego są tutaj organizowane wycieczki. Jest to jednym z punktem wycieczek po tym mieście. Więc idziemy, sprawdzimy. Wejście tutaj sześćdziesiąt batów na osobę oczywiście. I całość możecie wykorzystać na jedzenie. Co tutaj mamy od wejścia? Tam jest wejście do kawiarni. A tu jest wejście chyba do jakiegoś spa. No ale dobra, idziemy najpierw do kawiarni. Nie wierzę, po raz kolejny nie włączyłem nagrywania na całe wejście i wszystko, co mówiłem. Ogólnie wejście tutaj jest takie dość klimatyczne. Są jakieś porobione atrakcje tego typu. Jest jakieś koło młyńskie. Jest pełno... Co są te karpie?
Tak.
Pełno karpi. Jest pełno roślinności. Dbają o to, żeby wszystko było nawilżone, więc macie tego typu parownicę. Mgiełka się wytwarza. A wejście wyglądało tak. Tam pani jeszcze stała, lody kręciła. Chciałem powiedzieć, patrz Dorota, jaka obsługa tutaj stoi i czeka, żeby nas obsłużyć, a to manekiny. Mamy stolik, jest szyba na koszu, w środku suszone płatki kwiatów. Jest efektownie. E, Zamówiliśmy sobie po kawałku ciasta i po lemoniadzie. E, Kiwi smak. Zobaczymy, czy będzie smacznie po odjęciu kwoty rabatu za bilety, bo bilet kosztuje sześćdziesiąt batów, z czego trzydzieści macie do wykorzystania. Wyszło nam trzysta pięćdziesiąt sześć batów za te cztery pozycje. No co, zjemy i pójdziemy się przejść po tych ogrodach tutaj, skoro już zapłaciliśmy tyle pieniędzy za wstęp, no to ogramy to wszystko. Ale widać, że takie klimatyczne, fancy miejsce e, zapowiada się ładnie. Pójdziemy zaraz na spacerek, jak zjemy. No to przyszły nasze desery. Wszystko ekspresowo. Jest i lemoniadka, jest i Doroty czekoladowe ciasto. Oczywiście musi być flaga, więc flaga jest. No to my wychodzimy dopić nasze napoje na zewnątrz. Jakieś bobo nas przywitało, takie zmutowane. Są parasolki, to prawie jak w Grudziądzu. Jest jakiś wodospad. Idziemy zobaczyć.
A jak sufit zdobiony ładnie. Nie no, miejscówka jak widać za mną jest dość instagramowa, klimatyczna i tak dalej. Mam nadzieję, że parę fajnych ujęć stąd wyjdzie. No ale ciasto przeciętne, lemoniada to zwykła woda gazowana z sokiem, żadnych owoców ani niczego. Więc kupcie sobie coś do picia, żeby wykorzystać to, co macie w rabacie i, i poróbcie sobie fotki. No to nasz dzionek dobiegł szybko końca. Znaczy szybko, mamy godzinę piętnastą. E, wracamy do hotelu. Grab do hotelu siedemdziesiąt sześć batów po, po rabatach, więc, więc całkiem spoko. E, I co, przed nami pranie. Zapewne zejdzie się z dwie, dwie i pół godziny co najmniej. Musimy zapłacić za hotel, za tą nockę dodatkową pięćset batów. E, no i, i może wyskoczymy na night market, ale nawet nie obiecuję, że będziemy jeszcze nagrywać, bo różnie to bywa. Jest upał masakryczny, przydałby się tu jakiś basen w tym hotelu, to ażby człowiek poszedł się schłodzić.
No to obiadek znowu zamówiony do hotelu, bo znowu taniej na Grabie niż w restauracji. W z miejsca, które się nazywa Ave Cafe. Na Grabie podpisane Yellow Flowers. Zamówiliśmy cztery rzeczy. Kurczaczka, spaghetti, taką wariację spaghetti, bo to jest spaghetti w zielonym curry, jakiś rosołek po irlandzku było opisane i zupę spora z ziemniaczkami. Za wszystko zapłaciliśmy czterysta trzydzieści trzy baty z dostawą z, po rabacie już. Tak więc my zajadamy się, smakujemy. Miejmy nadzieję, że będzie dobre. Ale o tym zapewne dowiecie się za chwilę, albo jutro, albo przy następnym dogrywaniu. Tak więc, a może posmakuję wszystkiego. Posmakujmy od razu. Mamy zupkę, chyba ta spora. Hmm, spoko, nie jest źle. No to jest ewidentnie ten rosołek. W ogóle nie smakuje jak rosół. Od Doroty posmakujmy frytkę. Bez soli, ale tu nic nie dosalają. I Dorota ma jeszcze takiego kurczaczka. Kurczak smaczny. Spróbujmy tego curry. Makaron spaghetti pocięty. Spoko. Ale zaznaczyłem, że nie ma być ostre, a jest ostre. Ale spoko, zjem. Wygląda całkiem spoko, ale myślę, że trochę inaczej będzie podane.
Poprzednia knajpa lepsza. No to niespodzianka, dobry wieczór. Miało być już nienagrywane, a oni na night marketa jeszcze się wybierają. Jakby to powiedział klasyk, tego nikt się nie spodziewał, byli w totalnym szoku. Kurwa. Taka jeszcze e, mała dygresja odnośnie naszej wizyty w tej e, wiosce Long Neck, Karen Village. E, to takie moje przemyślenie. Skoro to jest i tak już mało autentyczne miejsce i e, głównie opiera się na tym, żeby to sprzedać, na tym, żeby za te bilety kasować. Tak to tak sobie przemyśleć, to może to jest takie oddziaływanie na ludzkich emocjach. My jakby tak się zastanowić, na samą tą wycieczkę do tej wioski i to, co tam kupiliśmy, litując się, dlatego że nam było szkoda tych kobiet i tak dalej, wydaliśmy ponad, nie no, ile, dziewięćset batów? siedemset? siedemset batów, e, nie więcej, sześćset, osiemset pięćdziesiąt batów na same pamiątki, sześćset batów za wstęp dla dwóch osób. Taksówki nie liczymy, no bo to był nasz wybór, żeby tam dojechać. Jeżeli wykupicie sobie jakąkolwiek wycieczkę, w której to będzie, to tam nie ma biletów wstępu w cenie, też będziecie musieli za nie zapłacić. Tak więc ciekawe, czy jest im tak bardzo, bardzo źle, czy to bardzo dobrze przemyślany biznes. Ciężko to powiedzieć, ciężko. Dorota ma też swoje zdanie, znaczy ja mówię, że tak jest, bo będąc tam odczucia były takie, jak mówiłem i one dalej takie są, ale tak jakby się nad tym zastanowić i nad tym, czy jest druga strona, no to kto wie, jak jest naprawdę. Tylko my idziemy na Night Street, jacyś inni turyści chyba też. No to ja zaraz pierwszy stragan na wejściu, naleśniczek z nutellą, banankiem i masłem orzechowym wleciał. sześćdziesiąt batów. Testujemy. Ale pachnie. Mmm, elegancko. No to my sobie zasiedliśmy na tym night markecie. Ja zjadłem tego naleśnika. Teraz jeszcze piwko wleci. I tak zastanawiam się nad kepsikiem albo ziemniaczkiem zapiekanym z serem. Ogólnie, jeżeli lubicie, e, możecie bardzo tanio zjeść tutaj hotpota, bo za taki cały talerz dwieście trzysta pięćdziesiąt batów w zależności od rodzaju mięsa, ale nawet z owocami morza, no to jest trzysta pięćdziesiąt batów. To macie hotpota za mniej niż cztery dyszki. E, jest tutaj muzyka na żywo, sporo straganów, ceny pamiątek przyzwoite, ale to jak wszędzie tutaj. Te takie, wyda-, te takie pamiątki, które wydają się być ręcznie robione, są naprawdę bardzo, bardzo tanie. W sensie po kilka złotych. To posmakujmy to cudo. A to chyba batacik jakiś jest. A nie, to są dwa rodzaje sera, jakiś cheddar i jakiś biały.
Nie no, jak ziemiorek z ogniska. Czuć tu ogień. I zobaczcie, jakie duże porcje na hotpota. trzysta batów taki talerz, dwieście, trzysta. Zobaczcie, jaka ogromna porcja mango sticky rice. A, już pękam trochę, ale jeszcze na dopchanko. Mamy sosik.
A jeszcze masz ciasto i ananasa w hotelu. Kiedy ty to zjesz?
Ogólnie takie, takie mango sticky rice kosztowało czterdzieści batów tylko. Sobie wyobraźcie, to jest niecałe pięć złotych. Poprosiłem o drugi sosik i chciałem pani zapłacić, a pani dała mi w gratisie. Tak więc y, rewelacyjnie. Zobaczymy, czy smaczne. Ale jest ogromna porcja. Jeszcze tyle mango nie, nie mieliśmy nigdzie, nie? Wątpię, że całe zmieszczę. I chyba będę jeść po drodze. Pyszności. Za pięć zeta to jest porcja, którą się najecie. Podczas wycieczki wieża zegarowa została nam tak pokazana, że przejechaliśmy obok niej z prędkością trzydzieści na godzinę. A że widzieliśmy ją tutaj niedaleko, to postanowiliśmy przyjść. Tak na pożegnanie. No jutro już koło ósmej wychodzimy z hotelu. No to jeszcze taka niespodzianka. Dotarliśmy pod zegar chwilę przed dwudziestą pierwszą. Zrobiliśmy fotki, już mieliśmy się zawijać, a tu nagle zaczęła grać muzyczka. I przez pięć minut trwał pokaz, gdzie cała, cały zegar wygasł. E, w ogóle w środku, w tym takim miejscu wysunęła się taka kula, która zaczęła się kręcić i mienić. I na budynkach wkoło był jakiś taki mini pokaz laserowy. Zresztą widzicie to zapewne teraz, gdy to gadam. No i co? Już dzisiaj na pewno nic nie będę dogrywać, więc dobrej nocy i do zobaczenia jutro.